Grzegorz, jesteś tu już po podpisaniu kontraktu z Górnikiem Zabrze. Pierwsze wrażenia, pierwsze emocje, pierwsze odczucia z pobytu na Górnym Śląsku, z pobytu w naszym klubie?
Na pewno e, czuć tutaj, czuć tutaj wielką atmosferę tego klubu e, i wielkość oczekiwań e, względem zespołu. Cieszę się, że, e, że dołączam do Górnika Zabrze e, w takim, powiedzmy, przełomowym momencie, e, gdzie, gdzie, gdzie pojawiają się fajne transfery, jest na, jest na pewno, e, są na pewno oczekiwania, e, więc cieszę się, że, że gdzieś tam będę mógł być w tej grupie i, i, i chciałbym jak najszybciej tym oczekiwaniom sprostać.
A za tobą plansza, gdzie widnieją gwiazdki zdobywane przez Górnika, czternaście mistrzostw Polski. A czy marzeniem, czy celem jest to, aby bronić bramki tak dobrze, aby tą piętnastą gwiazdkę dopisać do naszego klubu, do naszej historii?
Oczywiście, że tak. Każdego, każdego celem powinno być to, żeby, żeby walczyć o jak najwyższe laury i, i tak samo jest ze mną. Tutaj każdy z nas ma świadomość tego, dla jakiego klubu gra, więc, więc tutaj walka o zwycięstwo to jest, to jest, to jest podstawa. E, oczywiście kolejne mistrzostwo byłoby, byłoby na pewno fajnym, fajnym momentem, natomiast do tego jest jeszcze bardzo daleka droga i, i te wszystkie etapy, e, czyli mecz za meczem, trzeba po prostu przejść i, i małymi krokami dążyć do tego, co, e, co sobie wszyscy zakładamy.
Reprezentowałeś kluby Ekstraklasy w, o, w wielu, kilkudziesięciu, kilkuset można powiedzieć meczach. Grałeś też za granicą, masz za sobą występy w reprezentacji Polski, jesteś bardzo doświadczonym bramkarzem. Wchodzisz w dosyć młodą drużynę. Czy będziesz chciał być nie tylko świetnym piłkarzem, ale także taką pomocą i kimś, kto służy swoim doświadczeniem dla młodych chłopaków?
Oczywiście, że tak. No ja swoim doświadczeniem na pewno chciałbym, e, chciałbym, żeby e, ci chłopacy e, no brali, brali jakieś, jakieś dobre przykłady e, ode mnie, więc ja służę, służę pomocą, służę swoją dobrą radą. Jeżeli ktoś będzie, ktoś będzie tego ode mnie oczekiwał, ktoś mnie o to poprosi, to na pewno pomogę. E, wiadomo, że chciałbym skupić się także na, przede wszystkim na, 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 na bronieniu, na tym, żeby wywalczyć sobie to miejsce w składzie, e, ale, ale jeżeli, jeżeli będzie taka potrzeba, to na pewno, to na pewno wspomogę wszystkich, e, którzy, którzy będą tego chcieli.
To teraz Kino jeszcze musi wyforsztelować śląski język, żeby szafnąć, o co nam łazi.
Dokładnie tak. <laughs>
No to życzymy miłego pobytu w Zabrzu, czystych kont, dobrego strzeżenia bramki i dołączenia do wielkiej historii także bramkarskiej Górnika, bo stajesz w miejscu, gdzie bronił Hubert Kostka i Jan Gomola i życzymy Ci, abyś taką samą historię, legendę w Zabrzu napisał.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.